Dzień dobry, a teraz opowieści morskie. Byłem sobie w bardzo bogatych krajach arabskich, czyli Zatoka Perska, Katar, Doha i poszedłem sobie na lody. I stojąc w kolejce, no była niewielka, widzę, że za mną podchodzą faktycznie jedna przepiękna Arabka ubrana na czarno, tak jak one tam są ubrane, ale z odsłoniętą twarzą. A zauważyłem, że jak podchodziły, to jej dwie koleżanki miały twarz zasłonięte. I tak sobie myślę, o co tu chodzi? <laughs> Trzy dziewczyny, no panie, podchodzą do, do lodziarni. Jedna przecudowna, przepiękna, <laughs> królewna wyjątkowa, no wyjątkowej urodzie, przecudownej, ma, ma odsłoniętą twarz, a jej dwie koleżanki są tylko oczy widać, zakwefione. I ona stanęła zaraz za mną. Sobie myślę, no, <laughs> wypada zażartować. Odwracam się do niej i mówię, dzień dobry, dzień dobry. Proszę panią, mówię, ja tutaj nowy jestem w tych krajach arabskich, nie bardzo znam zasady. Proszę powiedzieć, jak u was to jest? Bo widziałem, że pani podeszła z dwoma koleżankami, które były zakwefione. U was to jest tak, że te piękne kobiety mają twarz otwartą, odsłoniętą, a te brzydkie to mają zasłoniętą. <laughs> Żarcik trafił, bo babka się tak śmiała, że się nie mogła powstrzymać i mówi, nie, mówi, nie, to u nas tak nie jest. Mówi, jak idę z mężem, to mam zasłoniętą twarz. Natomiast jak jest, idę bez męża, to mam odsłoniętą, bo się lepiej oddycha. Ja cię. Ja potem z agentem trochę rozmawiałem i mówię, słuchaj, te babki czasami chodzą tam w Katarze, jest taka piękna, takie nabrzeże takie. Wieczorem tam chodziłem na spacery. I one ślicznie wyglądały, te babki, bo one są zakwefione w absolutnej większości i mają takie płaszcze, które jak wiatr powiewa, to im tak rozwiewa te płaszcze. Wyglądają jak takie no, <laughs> księżniczki z średniowiecza. <laughs> Nie wiem, nie byłem, ale tak coś kojarzę, że takie długie płaszcze, które powiewały na wietrze. No, robiło wrażenie jak takie baśnie z Tysiąca Jednej Nocy. I pytam się agenta, słuchaj, czy one coś widzą? Bo to jest tak, kobiety mają odsłonięte oczy, ale też nie zawsze, bo jeszcze jest tak, taka, tak, taka historia, że ta babka ma twarz dotąd całkowicie czarną, zasłoniętą, na oczach ma jeszcze woal, czyli ona niezupełnie dokładnie widzi. I pytam się jego, jak, jak sytuacja się u was ma, to znaczy, no przecież im tym, co już mają nawet oczy takim woalem zasłonięte wieczorem, no to już tylko laska taka dla niewidomych z biała, żeby tamtego. A on mówi, wiesz co, prawda jest taka, że codziennie do szpitala trafiają babki, które nie zauważyły krawężnika i się wywróciły i se połamały rękę, nogę, coś.
Ja nie mogę, straszne kurza. Także jakby to powiedzieć, gratuluję naszym paniom, że są u nas, <laughs> a nie tam. No straszne, ja cię, te biedne babki, które sobie tam spacerują, tak, bo tam są krawężniki, tak, znaczy takie odpływy na wodę, że gdyby był jakiś deszcz się zdarzył, żeby to mogło odpłynąć, więc to nie jest tak zupełnie równo. No to one wieczorami, bo tam słabo oświetlenie było, znaczy, no ja lubię tak, żeby trochę było takiej intymności. No to się okazuje, że te biedne babki się wywracają i to jeszcze niestety się łamią. No to jakby to powiedzieć niekorzystnie. Niekorzystnie. A miałem taką drugą sytuację. Wchodzę do sklepu ze słodyczami i rozglądam się po czekoladach. Tak widzę, babka koło mnie stoi z odsłoniętą twarzą i widzi, że ja się rozglądam w czekoladkach. A nie wiem, którą kupić, bo to po arabsku piszę, to ja nie, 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 tych lat, let, literek nie, nie znam. I ona w którymś momencie się do mnie odwraca, ma czekoladę, podaje mi ją, tak podaje mi ją, proszę, mówi, spróbować, bardzo dobra. Ja tak byłem zszokowany trochę i tak sobie myślę, już chciałem powiedzieć, nie, dziękuję, ale raptem widzę, że jej ręka cała drży. To znaczy, dla niej to skierowanie się do białego człowieka, znaczy turysty, dla niej, dla, dla niej to ja byłem turystą, pierwszej, było takim wysiłkiem, taką odwagą, że ja wziąłem, troszeczkę podziękowałem, wspaniała, ale patrzyłem się na nią i sobie myślę, ja cię, jaki to jest inny świat. Kobieta, żeby porozmawiać z innym mężczyzną, no jakby powiedzieć w układzie publicznym, to dla niej to był niesłychany wysiłek. No u nas to jednak kobiety tą wolność <laughs> mogą z kim chcą, kiedy chcą porozmawiać. Tam tak nie jest. Tam tak nie jest. Tam, żeby porozmawiać z innym człowiekiem, nawet o pogodzie, to trzeba mieć ogromną odwagę. Ta kobieta miała. Miała. Takie coś. Niesłychany ten świat jest tak przedziwny, bardzo różny, ale nie da się ukryć, że ten świat jest piękny. Ja kiedyś byłem w Doha, w Katarze, na otwa- to nie tak dawno było, załóżmy dziesięć lat temu, no jakoś tak. I było pierwsze otwarcie kina. W Katarze do tej pory nie było żadnego kina. I było pierwsze otworzenie kina, ale to nie na stałe, tylko były jakieś tam ich tam jakieś święta i y, oni mają takie muzeum muzułmańskie, bardzo ładne, to znaczy dziesięć hektarów pięknego ogrodu, zrobionego świeżo, też świeżo zbudowane.
I na tym spotkaniu miał być pokaz filmu. Miał być pokaz filmu pod tytułem Pocałunek w Egipcie. Co myślę, no, jak hop do przodu są. I tam miał być szejk z żonami. O tym to ja się później dowiedziałem, ale sobie myślę, no co robić w Katarze, tak? No więc mówię sobie, a pójdę na ten festiwal. Były szokujące historie, bo dawano wodę za darmo, jakieś posiłki były za darmo, no jakoś tak na bogato było. Tłumu nie było. Tłumu, już tam mały kraj. No więc ja to lubię, tam były krzesełka poustawiane, usiadłem sobie na jakichś krzesełkach, ale jak usiadłem, to zauważyłem, że trzy rzędy